Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, jak zaczęłam oglądać anime, moje początki, tak więc zaczynamy. Dzisiaj przychodzę do Was właśnie z moją historią, jak zaczęłam oglądać anime i właśnie tym filmem zaczniemy taką nową jakby serię, 4 chyba filmów bądź 5, zobaczę, ile mi wyjdzie, ale 4 będą na pewno. Taka seria dla początkujących i tutaj chcę zrobić takie filmy dla początkujących z takimi problemami, które ja się borykałam na samym początku, gdy wchodziłam w ten świat. Tak więc okej, zaczniemy od mojej historii. 17 luty 2018 rok, ja byłam wtedy w tym czasie chora, to była sobota. Tak, pamiętam, że to dokładnie było tydzień przed moimi urodzinami, bo ja mam 24 lutego, więc no, byłam chora, miałam tydzień, żeby wyzdrowieć przed swoimi urodzinami. I gdzieś chyba się naoglądałam, czy to w internecie, czy ogólnie gdzieś usłyszałam właśnie słowo anime. I tak czasami jest, że łapiemy jakieś słowo i ono nam chodzi w głowie i z czasem coś tam się okazuje, że idziemy w tym kierunku. Nie pamiętam dokładnie, jak to się stało, ale po prostu gdzieś musiałam złapać słowo anime, czy to w internecie, czy gdzieś usłyszałam, ale to jakoś tak się zapisało u mnie w głowie. I właśnie w tą sobotę, tak, czy to była sobota, czy to był dzień wcześniej, w piątek, to już nie pamiętam. Ale po prostu poszłam do mojego brata do pokoju i powiedziałam, weź mi poleć jakieś anime, bo mój brat kiedyś oglądał anime i on mi zarzucił Death Note. Ja stwierdziłam, okej. Przyszłam do pokoju, usiadłam, włączyłam komputer, włączyłam sobie Death Note'a, pierwszy odcinek, no i tak zaczęłam oglądać. No i skończyłam to Death Note i potem stwierdziłam, bardzo mi się podobało, fajne jest to anime, więc sobie poszukam czegoś innego. No i oczywiście wpisałam sobie w internet anime dla dziewczyn, bo chciałam coś po prostu innego. I tak trafiłam na Vampire Knight. I zdziwienie moje, kiedyś się okazało, że muszę czytać. <laughs> To było najlepsze, takie, a to nie będzie lektor? To było naprawdę świetne. Czy tam dubbing, czy no wtedy lektor, bo Death Note oglądałam z lektorem i było takie, tak to czytanie nie do końca mi się podobało, ale stwierdziłam, Death Note było takie fajne, więc dobra, spróbuję, to przeczytam i będzie git. I tutaj też się zaczyna inna historia właśnie z Vampire Knight, bo ja zaczęłam oglądać chyba je w szkole. Tak mi się wydaje, że pierwszy odcinek włączyłam sobie w szkole. To była gimnazjum, to była chyba jakaś lekcja techniki czy coś w tym stylu. I po prostu poszliśmy sobie na komputer całą klasą. Ja sobie ogólnie usiadłam do komputera, wzięłam sobie słuchawki i sobie włączyłam Vampire Knight. I w pewnym momencie zaczęłam płakać ze śmiechu, naprawdę było tak komiczne. Mnie koleżanka się pyta, czemu ty płaczesz? Ja siedzę, chichram się, płaczę i mówię, że po prostu to jest tak śmieszne, że wytrzymać nie mogę. I nie wiem, co mnie tam rozśmieszyło, ale Vampire Knight chyba miało jakieś takie dziwne, śmieszne momenty. Stare anime, naprawdę, jak sobie przypomnę, to nawet nie pamiętam, co tam się działo, ale tam było grubo chyba. No i tak właśnie zaczęłam. Potem właśnie poszłam do mojego brata, polecił mi inne. Przykładowo ten, no, Clannad.
Więc sobie potem oglądałam Clannad. Potem poszła Toradora. Mnie Toradora do dzisiaj uwielbiam. I ogólnie tak to poszło. Po prostu usiadłam i zaczęłam oglądać. Tu nie ma jakiejś wielkiej historii czy coś w tym stylu. Po prostu w jednym momencie stwierdziłam, że sobie obejrzę, spróbuję, zobaczę. No i tak jestem w tym momencie, tu i teraz. Po skończeniu 250 anime, czy tam ponad, z kanałem na YouTubie i z Discordem, gdzie są naprawdę super ludzie i zapraszam na Discorda, wpadnijcie, naprawdę fajna atmosfera i polecam, o wszystkim my tam piszemy, więc super. Więc tak się zaczęła moja cała przygoda, która trwa już 4 lata. I gdyby właśnie nie fakt, że zaczęłam oglądać Death Note i mi się spodobało, to nie siedziałabym tu teraz. No, więc taka oto historia. Dosyć, no, powiedziałabym, taka nudna. Po prostu usiadłam i zaczęłam oglądać. Ale ogólnie to odmieniło całe moje życie. W sensie, no może nie aż tak, ale no anime ma to coś w sobie. W sensie, ja uważam, że z anime można naprawdę świetnie dojrzeć. Stać się bardziej dojrzałym emocjonalnie i ogólnie dojrzałym. Ze względu na to, że w anime jest naprawdę bardzo dużo różnych wątków przedstawianych, czy to właśnie miłość, czy to śmierć, czy to przyjaźń, co tam jeszcze może być, jakieś dramaty, jakieś smutne historie, to wszystko nas kształtuje. I właśnie zaczęłam oglądać w trzeciej klasie gimnazjum, gdzie miałam jakieś 16 lat. I jakby to był też taki trudniejszy okres w moim życiu. I no anime pozwoliło tak jakby utrzymać mi się jeszcze w ryzach, bo tak to byłoby krucho. I ogólnie tak jakby pomogło mi poniekąd przejść przez ten mój trudny okres, a to akurat były momenty prób samobójczych i ogólnie myślenia ciągle o śmierci. Teraz już jest dużo lepiej, dużo lepiej, ale uważam, że anime dało taką pewną cegiełkę podstawy, że właśnie tak jakby miałam chęci do życia właśnie dzięki anime, że mogłam coś sobie obejrzeć, coś co lubiałam. Ja ogólnie też na samym początku wstydziłam się oglądania anime, bo u mnie w klasie nie było nikogo, kto oglądał i ogólnie chyba w trzeciej klasie nie mówiłam o tym, że oglądam anime. Teraz w sumie mówię, w sensie ludzie wiedzą, że oglądam anime, ale nie mówię o anime. Tutaj YouTube jest miejscem, gdzie ja się mogę wygadać, dlatego ja tutaj się wygadam i wtedy w normalnym życiu nie rozmawiam w ogóle o anime. No chyba że z osobą, która ogląda, bo mam w sumie w klasie koleżankę, która ogląda anime. I tyle. Ale tak jakby nie mówię zbyt dużo o anime w moim normalnym, osobistym życiu. Zazwyczaj mówię bardziej o serialach. Anime zostawiam właśnie dla Was, tak. To jest takie moje bardziej prywatne. I właśnie anime, tak jakby teraz wrócę do tego dojrzewania z anime. Można w nim naprawdę mocno dorosnąć. I ogólnie w świecie uważa się, że anime jest taką zwykłą bajeczką, nic nie wnoszącą do życia. I to jest bzdura. Są anime, które potrafią naprawdę dużo wnieść, dużo nas nauczyć, a są anime typowo dla rozrywki. Typowo, żeby sobie obejrzeć, wychillować, takim odmóżdżaczem. I to w zależności wszystko od Was, co Wy wybieracie. Ja oglądam trochę tego i trochę tego. Przykładowo takim bardzo dojrzałym anime mogłabym powiedzieć, że jest Naruto, bo tam jest naprawdę dużo rzeczy.
I śmierć. I w ogóle dużo śmierci tam jest, naprawdę. I to aż boli. Ile ja przepłakałam w Naruto. I właśnie to pokazuje takie zmagania głównego bohatera i my możemy postawić się w miejscu tego bohatera. Tak przy tym anime możemy dużo dojrzeć. Jest naprawdę dojrzeć. W sensie rozwinąć się w ten sposób. Jest dużo różnych, na przykład Tokyo Ghoul też możemy coś z niego wynieść. Nie wiem, w sumie teraz mam pustkę w głowie, ale jest naprawdę dużo anime. Dużo. Niektóre są typowymi odmurzaczami, żeby sobie posiedzieć, pooglądać, pośmiać się. Z niektórych naprawdę możemy dużo wynieść do życia. Dlatego uważam, że anime jest naprawdę fajne i nie są to bajki. Nie każde anime jest głupią bajeczką. To w sumie miało być moje początki oglądania anime, ale stwierdziłam, że ta historia jest zbyt krótka, więc trochę więcej poopowiadam. Jak myślę o tej całej mojej historii, szkoda, że tu nie ma czegoś, że nie wiem, zaczęłam oglądać dla kogoś, albo że była jakaś taka moda. Nie, po prostu usiadłam i zaczęłam oglądać. Tak jak wspomniałam na początku, tym filmem zaczniemy serię dla początkujących, więc mam nadzieję, że te filmy będą się w niedalekiej przyszłości pojawiać dosyć blisko siebie, a nie, że jeden będzie jednego miesiąca, a drugi będzie za 3 miesiące. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się to w czasie zgrać. Napiszcie w komentarzu, jaka była wasza historia z początkiem, z anime, jak zaczęliście oglądać anime. Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!